Szczęść Boże. W kolejnym dniu Adwentu, kiedy Pan Bóg ofiarowuje nam swoje słowo, poprośmy Go, aby zechciał nam udzielić swojego ducha, żeby zechciał obudzić w nas swojego ducha, byśmy mogli te słowa z liturgii dnia przyjąć dzisiaj i odnaleźć w nim myślenie naszego Boga, Jego myślenie o świecie, Jego myślenie o każdym człowieku, Jego myślenie o nas samych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ześlij Twojego Ducha, Panie, i niech powstanie w nas życie, życie, które zaszczepiasz przez Twoje słowo. Niech nasze myśli, nasze wewnętrzne doświadczenia i cała nasza percepcja rzeczywistości i wszystkie nasze decyzje będą podporządkowane Twojemu Duchowi tchnącemu z Twojego słowa. Błogosławimy Cię, Boże, za dar słowa, które nam ofiarowujesz i prosimy, otwórz nas na całe Twoje bogactwo i na Twoją miłość, jaką masz wobec świata, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Dzisiejsza liturgia obejmuje fragment z Księgi Liczb z dwudziestego czwartego rozdziału, Psalm dwudziesty piąty i fragment z dwudziestego pierwszego rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza. Pójdźmy więc krok po kroku. dwudziesty czwarty rozdział z Księgi Liczb to jest element historii Balaama, syna Beora, proroka najprawdopodobniej pochodzącego z okolic terytorium ammonickiego między Aleppo a Karkemisz, który zostaje poproszony przez Bala, Balaka, władcę Moabu, o to, aby wsparł jego wojenne poczynania i przeklął Izraela, z którym aktualnie Moab toczy walkę. Jaki, jaką funkcję pełniło przekleństwo? Przede wszystkim miało wzmocnić psycholo- od strony psychologicznej walczących z, z danym państwem. Miało też jakby przywiązać moce zła do wroga, czy pozbawić wroga wszelkiej, wszelkiego wsparcia ze strony bóstwa, ze strony Boga. Jak widzimy tutaj, Balaam nie ma żadnych związków z Izraelem. Jakby też nic oficjalnie nie wiemy o jego bezpośrednim kontakcie z Jahwe. Wszystko dowiaduje, wszystkiego dowiadujemy się właściwie czytając rozdziały od dwudziestego drugiego Księgi Liczb do dwudziestego czwartego. Dzisiaj jesteśmy jakby w puencie tej historii.
Kolejny raz Balaam jest proszony przez Baraka, żeby zmienił miejsce i może z innej strony popatrzył na Izraela. I faktycznie tak się dzieje. Balaam, gdy podniósł oczy, zobaczył Izraela rozłożonego obozem według swoich pokoleń. Nie znajduje się już na poprzednich wzgórzach, zmienił miejsce, nie odchodzi szukać wróżb, nie wykonuje żadnych gestów magicznych, tak znamiennych, zwłaszcza dla czasu poprzedzającego bitwę dla narodów ościennych względem Izraela. Obraca twarz ku pustyni, obraca jakby twarz ku tej przestrzeni, na której gromadzi się Izrael. I jakie ma doświadczenie? Ma doświadczenie, że spoczywa na nim, przychodzi na niego Boży Duch. I Balaam zaczyna mówić bardzo uczciwie. Pojawia nam się stwierdzenie Neum Balaama, wyrocznia Balaama. Generalnie znamy ten termin z tekstów prorockich i moglibyśmy powiedzieć, powinno być wyrocznia Jahwe albo wyrocznia Pana Boga. Niemniej mamy wyrocznię Balaama i tutaj jakby zaznacza nam się taka niezwykła świadomość Balaama. Tak mówię jakby przez siebie. Doświadczam Bożego Ducha, ale ten przepływ Bożego Ducha dokonuje się przeze mnie. Nie uzurpuję sobie prawa, żeby nazwać słowa, które wypowiadam, słowami waszego Boga, ale poddaję się Mu. I kiedy zajrzymy we wcześniejsze pasusy historii, to zobaczymy historię Balaama, to zobaczymy faktycznie jego niezwykłą, niezwykłą uległość, niezwykłe zasłuchanie w naszego Boga. I takie niesamowite posłuszeństwo, także z, z gotowością do weryfikacji swojego, swojego myślenia, swojej decyzji. Balaam konstatuje tutaj, mam otwarte oczy, czyli to wszystko, co Wam opowiem, jest naprawdę efektem wynikliwej percepcji. I mówi, ja naprawdę słyszę mowę Jahwe i oglądam widzenie. Hosech, które się tu pojawia, to jest typowe określenie prorockie, mieć doświadczenie jakby w, szerszego wglądu w rzeczywistość, która, które to doświadczenie jest sprezentowane przez Boga.
I ta ciekawa konstatacja Balaama mówi, ja upadam. Tak jest to dla mnie piorunujące doświadczenie, piorunujące wrażenie, ale w tym, w tym może ekstatycznym, a może po prostu związanym z, z głębią doświadczenia, przeżyciu, upadku, Balaam mówi, nie zamykam oczu, to jeszcze bardziej otwiera mnie na to, co, na to, co pokazuje mi Pan Bóg. Teraz co pokazuje Pan Bóg? Niezwykłe, niezwykły rozwój Izraela. Jakub, Izrael, zamiennie stosowane terminy i opis najpierw piękna namiotów, czyli piękna sposobu zamieszkania, potem bogactwa topograficznego, takiego bogactwa wegetacji, szerokie doliny potoków, niby ogrody nad brzegami strumieni, niby aloes, który Pan zasadził, niby cedry nad jego wodami. Płynie woda z jego wiader, a zasiew jego ma wilgoć obfitą. Sześć elementów, które sugerują niezwykły rozwój wegetacji w Izraelu spowodowany obfitością wody, co dla Izraela było absolutnie tylko w gestii daru Pana Boga, gdyż topografia Izraela nie pozwala na takie konstatacje. Izrael jest terenem półpustynnym, tylko niektóre rejony ma dobrze nawodnione, terenem stepowym. I co więcej, stwierdzenie król Izraela jest mocniejszy niż Agag. Trochę takie symboliczne oddanie i wyniesione jest jego królestwo. I za, za chwileczkę określi Boga Balaam mianem Najwyższego, Elion, tego, który przewyższa wszystkich. W jaki sposób rozpoznawalny jest Bóg dla Izraela? Bóg, który wywiódł go z Egiptu, jest dla niego jakby rogami bawołu. Poprowadzę Państwa tutaj też przez tekst łączący dwa fragmenty z Księgi Liczb, które są przywoływane, z tego względu, że są tutaj bardzo istotne. Potem, po tej proklamacji doświadczenia ogromnego rozwoju Izraela, Balaam stwierdza, tak, dzieje się tak dlatego, że oni mają mocnego Boga, Boga, który stanowi dla nich obronę, Boga, który broni ich przed wrogami, Boga, który pożera każde niebezpieczeństwo. I na tego typu słowa ze strony Balaama, Balak, który go tutaj jakby wynajął do prorokowania, mówi, co ty mówisz? To absolutnie już lepiej nie mów, lepiej zamilknij, przecież prorokujesz in plus dla moich wrogów. Na co Balaam odpowiada, przecież ja ci od razu powiedziałem, kiedy posłałeś po mnie, że będę mówił tylko to, co Pan mi przekaże, Pan Izraela.
Co Pan mówi, tylko to oznajmię. Mogę teraz wrócić do mojego ludu. Ale jeszcze coś Ci powiem. Chcę Ci oznajmić, co ten lud przy końcu dni uczyni Twojemu ludowi. I ponownie słyszymy słowa, które dzisiaj słyszymy w liturgii, powtórzone właściwie, możemy powiedzieć duplikat sprzed chwili. Wyrocznia Balaama, syna Beora, wyrocznia męża, który wzrok ma przenikliwy, wyrocznia tego, który słyszy słowa Boże, a wiedzy Najwyższego ma udział, doświadcza wiedzy. Jada, ma pełne doświadczenie, jakby takie rezonowanie w sobie wiedzy, którą posiada, doświadczenie, które posiada Pan Bóg. I ogląda widzenie Wszechmocnego, który pada, oczy mu się otwierają, widzę go, lecz jeszcze nie teraz. Dostrzegam go, ale nie z bliska. Wschodzi gwiazda z Jakuba, z Izraela podnosi się berło. Odczytanie w dzisiejszych realiach myśli Boga na przyszłość dla Izraela. Myśli Boga, dobrej myśli Boga o świecie i o człowieku. Gwiazda podnosząca się z Jakuba. Starożytni obecność gwiazd wiązali z pojawianiem się wybitnych liderów, wybitnych królów. Z narodzinami Aleksandra Macedońskiego wiązano pojawienie się supernowej gwiazdy. To przełożenie znamy też z doświadczenia mędrców. Zatem tego typu sposób odczytywania był znany w starożytności. Ale co więcej, w Izraelu będzie panowanie, które zmiażdży skronie Moabu i czaszki wszystkich synów Seta, moc panowania, inne panowanie, przewyższające dotychczasowe panowanie i też inne co do charakteru. I nagle zostajemy zaproszeni do tego, żeby nie percypować otaczającej nas rzeczywistości tylko um, przez, um, jakby tylko za pomocą swojego naturalnego myślenia, lecz żebyśmy prosili Boga o Jego ducha, żebyśmy otwierali serca na Jego ducha, żebyśmy mogli zobaczyć Jego myśl w naszych perypetiach, w wydarzeniach, które mają miejsce w perspektywie globalnej, w tej perspektywie najmniejszej naszych miejscowości, naszych domów. Tu wszędzie utkane jest, każda, cała rzeczywistość utkana jest z Bożego dobrego zamysłu względem człowieka. I Ewangelia, która jest umiejscowiona w bardzo ciekawym kontekście, I przeprowadza nas do niej werset psalmu, w którym jest akcent, żebyśmy pozwolili się Bogu prowadzić, jednocześnie zechcieli się od Boga uczyć Jego myślenia, które nie jest dla nas naturalne. W Ewangelii Jezus ma debatę z arcykapłanami i starszymi ludu po, po wjeździe do Jerozolimy i po, po takiej ciekawej konstatacji odnośnie drzewa figowego, kiedy Jezus mówi swoim uczniom, że jeżeli będziecie mieli wiarę, jeżeli przyjmiecie doświadczenie Boga, doświadczenie Ojca, przyjmiecie mnie, to naprawdę nie będzie dla was rzeczy niemożliwych. Dlaczego? Bo Bóg będzie w was czynił rzeczy, do których człowiek sam z siebie nie jest zdolny. I teraz, stojąc wobec takiej perspektywy, zadaje człowiek w naturalny sposób pytanie, ale jak mam to zrobić? I ta perykopa, która jest przeznaczona na dzień dzisiejszy, wskazuje prawdziwie, jakby stając w prawdzie wobec rzeczywistości, czy otwierając się na pełnię rzeczywistości. Debata Jezusa z arcykapłanami dotyczy mocy, którą działa Jezus, boskiej mocy, tam jest eksuzja greckie. I jest pytanie o pochodzenie tej mocy. Gdzieś z tyłu nam pobrzmiewa posądzenie jakaś demoniczna moc. A Jezus mówi, dobrze, to zróbmy tutaj taki manewr. Wy mi najpierw powiedzcie, skąd pochodziła ta idea zanurzania, którą praktykował Jan, chrzest Janowy, od, od, z nieba czy od ludzi? I nagle um, interlokutorzy Jezusa stoją wobec bardzo trudnej decyzji. Musielibyśmy przyznać, że faktycznie w tym, co czynił Jan, nie było tylko ludzkiego zamysłu. Ale jeżeli to przyznamy, no to on nam powie, dlaczego tego nie przyjęliście. I to jest pytanie, wobec, które człowiek sobie stawia w całej rzeczywistości Boga. Czy Pan Bóg nam stawia wobec całej Jego rzeczywistości? Dlaczego mnie nie przyjąłeś? Albo czy wiesz, co się stanie, jak nie przyjmiesz? No nie wiem, bo nigdy Ciebie nie przyjąłem. No to przyjmij. Jeżeli przyjmiesz moją rzeczywistość, otworzysz się na to, jaki jestem, otworzysz się na moje słowo, mówi Pan Bóg. Wówczas naprawdę wszystko się zmienia. Wówczas te rzeczywistości, które dzisiaj Cię przygnębiają, zyskają zupełnie inne światło. Dostrzeżesz w nich sens. Chociażby ułamki sensu. Co więcej, rozszerzy się perspektywa Twojego myślenia. I kiedy pozwolisz sobie na zafascynowanie się Bogiem, będziesz zupełnie inaczej postrzegał wszystko, co cię otacza.
Z większą lekkością, z większą fascynacją i też doświadczysz, jak buduje się w tobie zaufanie względem Boga. Dobrego zasłuchania w słowo, które jest dzisiaj do nas kierowane. Szczęść Boże.